Premier Donald Tusk zaproponował założycielowi i prezesowi firmy InPost stworzenie zespołu, który ma przygotować rekomendacje do deregulacji przepisów, które no, utrudniają funkcjonowanie wszystkim przedsiębiorcom. I właśnie w połowie marca Rafał Brzoska przekazał stronie rządowej wiele swoich postulatów i kilka z nich myślę, że warto tutaj zaznaczyć, bo są ciekawe. To jest między innymi wprowadzenie obowiązkowego dwunastomiesięcznego okresu przejściowego dla zmian w przepisach podatkowych. Między innymi też jest postulat zwiększenia zwolnienia podmiotowego w podatku V A T dla mikroprzedsiębiorców do kwoty trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. A co ostatnio się pojawiło, także jest ciekawym tematem. Dzisiaj mówiliśmy o zwolnieniach lekarskich, to pojawił się temat kolejek do lekarzy i także propozycja, aby w systemie teleinformatycznym wszystkie kwestie dotyczące umawiania do lekarzy i kolejek były tam uregulowane i żeby każdy mógł się w prosty sposób, bez oczekiwania w miesiącach czy też latach do lekarza dostać.
Znacznie więcej usłyszysz w pełnym odcinku, który dostępny jest na YouTube i Spotify.